Cześć, siemanko, z tej strony NΙKOM, no i dzisiaj wam zaprezentuję wszystkie transfery Realu Madryt, które zostały zrealizowane. Jeżeli chcecie innych klubów transfery, które już zostały zrealizowane, albo które mają nastąpić, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwonek, żeby wiedzieć o każdym nowym filmie. Więc co, ja już nie przedłużam i zapraszam do odcinka.
Damn, I want the line. Always in the north side, chilling with my other guys. You know what it's like.
Więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. No i tak, piszcie swoje propozycje na odcinek, no wiecie, na odcinek następny propozycje, albo jaki klub ma być w następnym odcinku. No i tak, jeżeli napiszecie #sub pod tym odcinkiem, to w następnym odcinku pojawi się wasz komentarz. Więc tak, do zobaczenia, cześć!